Początek roku, niedziela, jesteśmy na Kociej. I nie jak zwykle, żeby nakarmić koty, nie żeby łapać, ale po to, żeby dokończyć ich przeprowadzkę. Jak wiecie, teren, na którym do tej pory bytowały, będzie na nim budowa, a my musieliśmy zabrać ich domki, karmniki i znaleźć nowe miejsca, gdzie będą mogły sobie mieszkać biedaki, i to jeszcze w środku zimy. Mamy nadzieję, że koty się przeniosą szybko do nowe miejsca, że przyzwyczają się do nowych miejsc karmienia i że będą mogły dalej tutaj bezpiecznie żyć i mieszkać. Jeśli nie, trzeba będzie je powoli wyłapywać i szukać nowego miejsca dla nich.
Tutaj mamy za rogiem jeden ukryty karmnik przed ludzkim wzrokiem, ale widoczny dla kotków. Natomiast drugi karmnik zaraz postawimy koło stoiska pani Elżbiety, która jest życzliwa i także dokarmia nasze kociaki.